Jak schudłam ponad 20 kg z pomocą Anny Lewandowskiej? Obejrzyj ten film do końca, ponieważ opowiem Wam dzisiaj moją historię. W wieku 17-18 lat odżywiałam się już tylko gorzej. Wiecie, jak to jest, oby szybko, oby tanio, czyli wypady do tak zwanych fast foodów. Następnie pierwsza ciąża. Nie przytyłam dużo, bo zaledwie 6 kg, ponieważ nic nie mogłam jeść. Ale niestety po ciąży chciałam chyba to wszystko nadrobić, więc jadłam wszystko za te całe 9 miesięcy. I wtedy było już tylko gorzej. Zazdrość, bezradność, bardzo niska samoocena i brak kontroli nad sobą i pretensje do całego świata. Tylko jedno tłumaczenie. Ona wygląda tak ładnie, bo nie ma dziecka. Problemy ze zdrowiem mojego syna, rok czasu na oddziałach szpitalnych i zajadanie stresu. Musiałam coś jeść, żeby sobie radzić z tym wszystkim. Nie uwierzycie, mi też jest ciężko w to uwierzyć, ale codziennie przy szpitalnym łóżeczku, inkubatorze jadłam 5 paczek herbatników, tych największych. Jest to około 5000 kalorii. Dodatkowo, oczywiście, śniadanie, obiad, kolacja, tego nigdy nie pomijałam. Było mi łatwiej, bezpieczniej. Myślałam wtedy, że mam wszystko pod kontrolą, a jednak nie. Po powrocie do domu spojrzałam w lustro i pierwsza moja myśl: nie masz czasu, nie oczekuj od siebie za dużo. Masz dzieci, nigdy nie będziesz wyglądała jak one. I wtedy pojawiła się Ania Lewandowska, która dała mi natchnienie, nadzieję i uwierzyła w to, że ja dam radę. Może nie tyle ona, ale ja uwierzyłam w jej słowa, że ja dam radę. Natchnęła mnie tak do działania, że mówię, spróbuję, zacznę, nic mnie to nie kosztuje. Uwierzcie, pierwsze 4 miesiące to była walka o przetrwanie. Płakałam na tej macie, krzyczałam i brak wiary w to, że to ma jakikolwiek sens. W pierwszym miesiącu zrzuciłam 2 kg i wtedy pojawiła się w mojej głowie myśl, czy dla 2 kilogramów jest warto się tak męczyć? Teraz wiem, że tak. Ale wtedy musiałam przekroczyć swoje granice. Czułam, że już dalej nie dam rady i nie jestem w stanie już ten drugi miesiąc dalej tego robić, bo spodziewałam się, wiecie, spektakularnych efektów, że tyle, ile potu zostawiłam na tej macie, to powinnam już mieć minus 5, minus 6 kilogramów. I wtedy musiałam poprosić rodzinę o pomoc. Zachęciłam ich do ćwiczeń, bo czułam, że bez nich totalnie nie dam rady. Moje szwagierki, mój tata oraz moja mama spotykaliśmy się codziennie o 18 na 30 minut ćwiczeń. Każdy z nas był początkujący, więc zdecydowanie było dużo łatwiej. Powiem Wam szczerze, że teraz jak o tym pomyślę, to taki miód na moje serce, bo bardzo bym chciała wrócić do tego, co było. Zawsze to był powód na takie nasze cudowne spotkanie. I tutaj z całego serca chcę im podziękować, dlatego że wtedy poczułam, że to jest ta moja droga. Z miesiąca na miesiąc moje kilogramy spadały, spadały.
W pierwszym miesiącu było to 2 kg, w drugim było to już 4 kg, w trzecim również 4. Później już to szło troszeczkę wolniej, bo po 2. Aplikacja Diet Training by N miała również możliwość wykupienia diety, gdzie sama sobie gotujesz, wybierasz sobie produkty, jedziesz na zakupy i stricte to, co sobie wybierzesz, co masz, to gotujesz sama dla siebie. Weszłam w to, no i wtedy wiadomo, było to zdecydowanie szybciej, bo tak jak się mówi, dieta to 70% sukcesu. Na pewno nie muszę Wam mówić, że po tym wszystkim, po tej już małej przemianie mojej, zaczęłam czuć się 100 razy lepiej. Moja pewność siebie wróciła, radość z życia, którą mogłabym obdarować cały świat. Osiągnęłam to, co wydawało mi się jeszcze 6 czy 7 miesięcy wcześniej totalnie nie do osiągnięcia. No i trzecia ciąża wyglądała zupełnie inaczej od samego początku. Przez pierwsze 5 miesięcy cały czas kontynuowałam swoją przygodę z ćwiczeniami, więc do 5. miesiąca cały czas biernie ćwiczyłam. Ale jak to życie nas uczy, świat wtedy mi się zawalił. Śmierć mojego taty, poczułam się totalnie bezradna, bezsilna i stwierdziłam, że to wszystko, co robiłam do tej pory, straciło totalnie sens. I wtedy znów sięgnęłam po moje herbatniki. Przecież mówiłam sobie, że wtedy też mi pomogły ten najtrudniejszy moment w moim życiu przejść, więc teraz też na pewno mi pomogą. Niestety nie, tylko patrzyłam, jak moje ciało pod wpływem tego świństwa totalnie się zmienia. Po roku wróciłam. Wiedziałam o tym, że muszę szukać szybko mobilizacji, bo wiedziałam, że cofam się do punktu wyjścia. Uaktualniłam aplikację, wybrałam dni, treningi, no i zaczęłam. Nie wiem, który to już był raz, czwarty, piąty, szósty, ale zawsze, kiedy wracałam, wiedziałam, że jestem mądrzejsza, silniejsza i że już tym razem na pewno się uda. Już teraz chciałam tych efektów jak najszybciej, wiedziałam, że jestem w stanie to osiągnąć, więc szukałam już takiej diety typowo spersonalizowanej, idealnej pod moje oczekiwania, więc znalazłam Sylwię i Jakoba Szostak, z którym z całego serca dziękuję. I wtedy zaczęła dziać się magia. Wiedziałam, że już nie zrezygnuję, że jestem tak zmobilizowana, że to jest moja droga, którą chcę iść i zawsze to kontynuować. Czyli pamiętajcie, dobrze dobrana dieta, spersonalizowana, nawet jeżeli nie typowo pod Was, to pamiętajcie, zdrowe odżywianie. No i oczywiście z całego serca polecam aplikację Diet Training by N. Możecie sobie wszystko dostosować do własnych potrzeb, do tego, ile macie czasu, co macie w domu, jaki sprzęt. Macie tam po prostu tysiące ćwiczeń już gotowych, specjalnie dla Was i poziomy łatwe, średnie, trudne, więc naprawdę da się. Ja zaczynałam od 20 minut treningu, 30, no i wiadomo, sukcesywnie sobie to podnosiłam, w zależności też od tego czasu, ile go posiadamy. Wszystko wykonywałam w domu.
Więc z całego serca Wam polecam. I tak oto moja historia w wielkim, wielkim skrócie. Nie myślcie o tym, że nigdy się nie poddawałam, bo wiele razy rezygnowałam na 2, 4, 6 miesięcy z różnych powodów. Ale ważne jest to, jak wracacie, bo zawsze jesteście silniejsi, niż byliście wczoraj. I tutaj z całego serca, Aniu, chciałabym Ci podziękować, że Twoja pasja, Twoja praca zmienia ludzi i ich życie.